Po raz trzeci radni Rady Miasta Działdowo spotkali się na obradach. Zgodnie z porządkiem obrad wybrano członków komisji stałych oprócz komisji rewizyjnej. Następnie ogłoszono godzinną przerwę, podczas której odbyło się pierwsze posiedzenie Komisji Budżetu i Finansów, na której radni opiniowali cztery kolejne punkty porządku obrad sesji. Zanim jednak radni udali się na przerwę, burmistrz Działdowa poinformował wszystkich o mianowaniu na stanowisko swojego zastępcy Andrzeja Wiśniewskiego.
Jest Państwu znany, był przez dwie kadencje wiceburmistrzem w Lidzbarku, jest osobą bardzo kompetentną, z dużym doświadczeniem i wyraził zgodę, żeby pomóc mi realizować mój i Państwa program wyborczy. Druga decyzja dotyczy skarbnika. Znamy wszyscy panią, panią Anaczkowską jako osobę również bardzo kompetentną, bardzo skrupulatną. Przez osiem lat jako radny miałem okazję współpracować i nie wyobrażam sobie, że będę współpracował z kimś innym. Dlatego podjąłem decyzję, że będziemy przez najbliższe cztery lata ciągnąć finanse tego miasta.
Wśród czterech punktów, które musiała zaopiniować Komisja Budżetu i Finansów, znalazła się uchwała dotycząca ustalenia wynagrodzenia burmistrza miasta Działdowo. Jedna z radnych zaproponowała, aby włodarz otrzymywał tyle samo, co jego poprzednik.
Wynagrodzenie zasadnicze w kwocie pięć tysięcy czterysta złotych, dodatek funkcyjny w kwocie dwa tysiące sto złotych, dodatek specjalny w kwocie wynoszącej trzydzieści pięć procent łącznie wynagrodzenia zasadniczego i dodatku funkcyjnego, który stanowi sumę, jak przedstawił nam pan przewodniczący Komisji Budżetu, dwa tysiące sześćset dwadzieścia pięć. I bardzo proszę o akceptację tych propozy-, proponowanych sum.
Dodatkowo burmistrz ma otrzymywać dodatek za wysługę lat, który jest obecnie obliczany. W wolnych wnioskach ponownie powróciła sprawa przemeblowania sali obrad oraz pojawił się pomysł cyfryzacji dokumentów trafiających do radnych. Tutaj jednak w przeciwieństwie do Ostródy nikt nie myśli o zakupie tabletów.
Zinformatyzowanie czy wprowadzenie cyfryzacji, prawda, obrad Rady, możemy się zastanowić nad tym pod warunkiem, że nie będzie to niosło dodatkowych kosztów dla budżetu miasta. Jeżeli Państwo dysponują laptopami, prawda, możemy zastanowić się nad możliwością przesyłania przynajmniej części z Państwu, prawda, dokumentów w postaci plików cyfrowych.
Na zakończenie obrad radni uczcili pamięć o wydarzeniach sprzed trzydziestu trzech lat oraz pamięć o ofiarach stanu wojennego. Dodatkowo przewodniczący złożył wszystkim świąteczne życzenia, a radni przełamali się opłatkiem.
Lasy Państwowe mają już dziewięćdziesiąt lat. Z tej okazji szesnastego grudnia w sali widokowej Nidzickiego Zamku odbył się uroczysty jubileusz.
Dzisiaj podsumowujemy dziewięćdziesięciolecie powstania firmy Lasy Państwowe. W czerwcu obchodziliśmy dokładnie ten jubileusz. Nadleśnictwo Nidzica rozpoczęło go już na wiosnę, z pierwszym dniem wiosny, a dzisiaj jest jakby podsumowanie tego, tych obchodów tego jubileuszu. Dzisiaj mamy plan dwuczęściowy. W pierwszym etapie to będzie historia powstania lasów w ogóle na Prusach, powstania firmy Lasy Państwowe, a druga część będzie teraźniejszość, czyli teraźniejszość Lasów Państwowych, teraźniejszość firmy Nadleśnictwa Nidzica.
W uroczystości udział wzięli przedstawiciele nidzickich władz, służb mundurowych, dyrektorów placówek oświatowych oraz zakładów współpracujących z Nadleśnictwem Nidzica. Jubileusz wzbogacił występ maluchów z przedszkola numer cztery. Po części artystycznej zaprezentowano, jak wygląda praca związana z gospodarką leśną, działalnością społeczną oraz edukacją przyrodniczą. Uroczyste obchody zakończyły podziękowania burmistrza Jacka Kosmali, który podziękował jubilatom za trud oraz pracę, jaką wykonują.
To wyjątkowy moment. Seniorzy po raz pierwszy mogli zobaczyć efekty swojej ciężkiej pracy.
Zaskoczenie i radość. Nigdy się nie spodziewałam, że gdzieś tak będę.
Podopieczni Domu Pomocy Społecznej Niezapominajka zostali modelami. Przez pięć miesięcy brali udział w sesjach fotograficznych, które odbywały się między innymi w teatrze, muzeum czy nad Zalewem Wiślanym.
Dla mnie to bardzo ciekawa przygoda. Od dzieciństwa marzyłam o aktorstwie. Nawet zdawałam do szkoły aktorskiej, no ale z różnych względów zrezygnowałam. Byłam nauczycielką, ale swoje pasje aktorskie mm, wykorzystywałam w pracy z dziećmi. Urządzałam teatrzyki, przedstawienia. To, ale to było dawno, dawno temu. Teraz czułam się stara, nikomu niepotrzebna i nagle stałam się wielką aktorką.
Na to, aby zostać modelką, nigdy nie jest za późno. Pani Helena ma osiemdziesiąt trzy lata. Na zdjęciach w kalendarzu możemy zobaczyć ją w stroju szlachcianki.
Przyjemnie było, choć na chwilę pomyśleć, że jestem młoda, piękna i ktoś się do mnie zaleca.
Dla modeli i modelek to była trudna i żmudna praca, jednak oglądając zdjęcia da się zauważyć, że było to również wyjątkowe doświadczenie.
Nie myślałam, że taka będę jeszcze roz, taka szczęśliwa, jednym słowem.
W pracę nad kalendarzem zaangażowanych było około dwudziestu podopiecznych Niezapominajki. To była wielka przygoda, która sprawiła, że uwierzyli w siebie na nowo.
Spojrzeli na siebie troszkę z innej perspektywy, oglądając i kalendarz, i materiał filmowy, i też zobaczyli niektóre znane miejsca właśnie z innej strony. Między innymi muzeum, między innymi teatr, między innymi Srebrny Dzwon i parę innych jeszcze miejsc.
Stroje z różnych epok, różne miejsca i czas. Zdjęcia oddają piękno dawnych lat i jednocześnie skrywają to, co może utrudniać seniorom codzienne życie.
Na tych zdjęciach e, możecie zobaczyć, że nie widać, e, nie widać niepełnosprawności tych seniorów, tak? Nie widać ich zaburzeń. I, i, I to jest sukcesem. Wydaje mi się, że każdy jest taki sam na tych zdjęciach i każdy wyszedł bardzo fajnie.
Udział w sesjach seniorzy potraktowali bardzo poważnie, a przed obiektywem zachowali pełen profesjonalizm.
W życiu tak dobrze mi się nie pracowało, jak przy tym. Dlaczego? Przede wszystkim otwartość, przede wszystkim e, swoboda, luz i zabawa, jaką ci Państwo przy tej sesji mieli. Nie było czegoś takiego, że spódnica mi się nie podoba, bo złe światło, bo może stanę inaczej. Ci Państwo są tak otwarci, tak e, twarze są plastyczne, że e, aż żal kończyć to tylko jednym kalendarzem.
Podczas sesji powstały tysiące zdjęć. Te, które nie znalazły się w kalendarzu, będzie można zobaczyć podczas wystawy Wehikuł Czasu.
Ostatnia w tym roku kanapa kulturalna odbyła się trzynastego grudnia. Tym razem na czerwonym meblu zasiedli młodzi muzycy, którzy opowiadali nie tylko o swojej pasji, ale także dali krótki występ na żywo.
Od razu chciałabym wyjaśnić pewną rzecz, ponieważ Państwo nas o to pytaliście. Gośćmi na kanapie miały być osoby, zespoły, ludzie z pasją z Ostródy, a tymczasem tym razem będzie u nas zespół z Olsztyna. I chciałabym wyjaśnić dlaczego, ponieważ zespół ten był wiele razy zaangażowany w różne akcje charytatywne, które miały miejsce w Ostródzie. I miałam takie sygnały od stowarzyszeń, od fundacji, że bardzo chcieliby, żeby ten zespół u nas na kanapie się również pojawił. Także stąd właśnie jako tacy no, prawie że ostródzianie, ponieważ często u nas są i pomagają.
Na kanapie jako pierwsi zasiedli dwaj młodzi ostrudzianie, którzy grają rockowo-popową spokojną muzykę. Swoją przygodę określają jako projekt muzyczny pod nazwą Łosoś.
To jest ksywa z liceum. To jest prosta historia. Ja po prostu kiedyś przyszedłem w łososiowym sweterku do, do szkoły, kumple zbesztali.
Za, za to, co zrobiłem i tak już zostało. Nie? Tak to zostaje w liceum.
Następnie na kanapie zasiadła dobrze znana Ostródzianom olsztyńska formacja Ejto Bangla, która opowiadała o swoich początkach, pierwszym teledysku oraz działalności charytatywnej.
Wspieramy wszystko, co możemy wokół. Chodzi ci pewnie o akcje dla dzieciaków. Organizowaliśmy teraz prezenty mikołajowe i całe święta dla dzieciaków z Szymonowa, a działalność muzyczną stare to opieramy przede wszystkim wszystko na tym, że gramy, koncertujemy i jesteśmy rozpoznawalni, możemy pomóc, super.
Organizatorzy kanapy kulturalnej nie chcą na razie zdradzać, kogo zaproszą po nowym roku oraz czy już w styczniu uda się zorganizować kolejną edycję. Wszystko zależy od prowadzonych już rozmów oraz dogodnych terminów zarówno dla gości, jak i organizatorów.
czternastego grudnia w Nidzickim Kinie Wenus odbyła się uroczysta gala pięciolecia Szkoły Tanecznej.
E, Oprócz właśnie wspomnianych wcześniej występów baletowych e, będą występy taneczne zaproszonych gości z Nowodworskiego Domu Ośrodka Kultury oraz grupa tańcerzy warsztatowych, seniorów, którzy zatańczą pięknego poloneza.
Uroczystości wzbogacił występ grupy wokalnej Shine, działającej przy Nidzickim Ośrodku Kultury.
Zagramy piosenki, które e, śpiewaliśmy już wcześniej, znaczy zaśpiewamy w sumie, e, w wykonaniu grupy wokalnej Shine. Tutaj ja z koleżanką Bogusią zaśpiewamy piosenki e, Kaziu zakochaj się, Jeżeli kochać, e, Upiorny twist, Ja się boję sama spać, żeby troszeczkę dodać mm, takiej rozrywki muzycznej, yy, oprócz też tańca, który tutaj będzie występował.
Gala cieszyła się dużym zainteresowaniem mieszkańców, którzy wypełnili po brzegi salę Nidzickiego Kina Wenus. Współorganizatorem imprezy był Nidzicki Ośrodek Kultury.
Jak widzimy na załączonym obrazku, nie tylko kobiety mają przed Bożym Narodzeniem ręce pełne pracy. Przeprowadziliśmy mały sondaż na temat przedświątecznych porządków. Kto w domach Polaków jest za nie odpowiedzialny?
We dwoje mieszkamy i oboje
Ale to razem z żoną, tak?
sprzątamy. Tak, tak, tak. Taki trochę podział.
No ale kto ma więcej tej pracy?
No wiadomo, że ja, bo większe takie cięższe prace to trzeba przejąć na własne barki.
Jak ten podział obowiązków wygląda?
Ja głównie dywany trzebię.
Takie rzeczy bardziej męskie. A żona głównie kuchnią się zajmuje i tak dalej. I innymi zasłonki, firanki, te sprawy.
Kto jest odpowiedzialny za świąteczne porządki u pani w domu?
No chyba ja.
A mąż nic?
Pomaga, pomaga. Robi makarony, pierogi, to już jest jego pasja od lat.
A sprzątanie?
Sprzątanie to jest moje już. Bo wie pani, miałam pięciu synów, córki żadnej także. Synowe nieraz pomagają, nie jak przyjadą prędzej. A tak to...
Mąż umywa ręce.
Tak.
Przede wszystkim mama, ale ja też e, staram się jej pomóc.
Bierzesz przykład z taty, czy też może mama bardziej stoi nad tobą, nad twoją głową i mówi sprzątaj?
Mm, bardziej mama.
Czyli tata nie daje przykładu?
Nie, nie daje.
Leży brzuchem do góry.
Tak.
Małżonka.
A pan nic nie pomoże?
Nie, ona nie chce, żebym pomagał.
A dlaczego?
Lubi, jak ona sama sprzątnie.
Przede wszystkim kobiety, ale ja sprzątam codziennie, więc dla mnie to nie ma różnicy. Codziennie, co tydzień. I bardzo lubię święta. Ale nie najważniejsze są porządki, tylko to, dlaczego mam te święta, nie?
No raczej po trosze, trochę ja i trochę mąż razem sprzątamy u nas, bynajmniej, tak jest.
Podział obowiązków.
Tak jest, no musi być. Nie to, że tylko kobiety zawsze, teraz już tak nie jest. Czasy minęły tamte.
Zależy jak, jakim kto ma pracę. Jak mąż ma pracę, no to żona pracę sprząta, a jak odwrotnie, to odwrotnie.
A jak u pana w domu jest?
A emeryci no, razem sprzątają. Co mają robić w domu?
Czyli pan sprząta razem z żoną, a zawsze tak było?
Nie no, jak ja pracowałem, to mnie często nie było w domu. Cały czas byłem na wyjazdach byłem.
Dobrze, już posprzątane wszystko.
Różnie. Mąż wracając z pracy też mi pomaga i jakoś tak się dzielimy, porówno, że tak powiem. Ja zajmuję się bardziej kuchnią, mąż jeżeli nie pracuje, to wtedy pomaga mi też w obowiązkach domowych.
U mnie tylko wyłącznie ja, bo sama mieszkam.
Świąteczne porządki.
Mhm.
Kto jest za nie odpowiedzialny u pana w domu?
Okay, also es tut mir leid, äh, das ist zu viel. Äh, dziękuję bardzo, äh, nie rozumiem.
Chyba ja. Nie? Tatu, tatuś powiedz pracuje, żeby powiedz Mikołaj był bogaty, nie?
Czyli tata nie pomaga w domu mamie?
Nie. Nie.
Czyli wszystko spoczywa na pani barkach.
Tak dokładnie. Posprzątanie, dzieci, gotowanko. Ale powiem pani, że z dziećmi jakoś tam upieczemy te ciasta.
U mnie w domu, no niestety tylko ja jestem odpowiedzialna za porządek, yy, harmonię i nastrój świąteczny. Moje dzieciaki, chłopcy pomagają czasami, także udzielają.
Ale tylko czasami.
Udzielają się, nie no, jak trzeba, to się udzielają, także jest okej.
Ja sama.
Mama raczej.
A tata daje dobry przykład?
Hmm, trudno powiedzieć, często jest w pracy. No,
Czyli raczej mama i pewnie na ciebie spada ten obowiązek.
no raczej tak. Mm, Jeszcze jest siostra. Też tam trochę pomoże. No,
Wręczasz się siostrą?
no raczej.
Kto jest za nie odpowiedzialny? U pana w domu.
U mnie żona.
A pan to nic?
No ja też, ale w mniejszej części.
A co pan robi, jak już robi?
No to zależy. Przecież ja mogę sprzątać, bo co do obiadów tam yy, świąteczne, tam to żona robi wszystko.
I tak chyba jest dobrze.
No bardzo.
Mit został obalony. Mężczyźni deklarują, że przed świętami biorą się ostro za porządki. Tak, panowie, którzy chcą, i tak się z obowiązków wykręcą. Nadzieja jest jeszcze w młodym pokoleniu, pod warunkiem, że dzieci poszły w ślady mam, a nie swoich wiecznie zapracowanych tatusiów.